Fantastyczną prezentacją, bo co, zbliżają się ferie, prawda? Czas odliczany przez Was pewno już minutami, dwa dni i wielkie, wielkie odpoczywanie.
Jak będziesz spędzać ferie?
Yy, bezpiecznie.
Bezpiecznie, czyli jak?
Yy, nie będę rzucał w pojazdy, które przejeżdżają, a ani w, w żadne szyby, ani nic.
Będę jeździła na nartach, <laughs> będę się uczyła.
Będziesz się uczyła, a czy już wiesz, jaki kodeks obowiązuje początkującego narciarza?
Żeby mieć odpo- odpowiednie ubranie, kask i też okulary.
Zjeżdżanie na
No myślę, że ferie przede wszystkim to dla tych młodych osób to czas beztroskiej zabawy. Warto, żeby w tym czasie dzieci pamiętały o właśnie o podstawowych zasadach bezpieczeństwa. To przede wszystkim atrakcje związane z jazdą na łyżwach, żeby nie wchodziły na zbiorniki wodne, dzikie tak zwane zbiorniki wodne, żeby jeździły w miejscach do tego wyznaczonych, typu lodowiska sztuczne, które są w każdym mieście dostępne dla młodych dzieci. Te wspaniałe jazdy na sankach, to też również podstawowe zasady i pamiętanie o tym, żeby unikać ciągów komunikacyjnych. To również czas na zimowiskach, zjeżdżania na nartach i bardzo duży apel o jeżdżenia, o jeżdżeniu w kaskach. Myślę, że ogólnie rzecz biorąc, to taki czas, gdzie dzieci bawią się, ale też spędzają czas w domu, bo nie zawsze aura na dworze sprzyja. I tutaj zasady przypominające dzieciom o tym, żeby zamykały drzwi, żeby nie wpuszczały nikogo obcego i unikały tych kontaktów z osobami obcymi.
Korzystajcie z uroków bycia ciągniętym na tych sankach.
Do babci jedziesz i co tam będziesz robić?
Jeździć na sankach. No, bawić się na dworze, na śniegu.
A pewnie się dowiedziałaś z tej prezentacji, jak bezpiecznie zjeżdżać na sankach, czego nie można robić.
Nie można jeździć głową, głową do przodu.
Idę na półkolonie, a drugi tydzień w ferii będę w domu. E, nauczy... Apel ten nauczył nas, aby obojętnie czy gdzieś wyjeżdżamy, czy zostajemy w domu, czy jedziemy do krewnych, abyśmy bezpiecznie, rozsądnie przeżywali okres ferii, abyśmy się bawili zgodnie w wyznaczonym miejscu, o wyznaczonych zasadach.
Tak, czyli co, wolno czy nie wolno? Nie wolno. Oczywiście tutaj
Jeżeli chodzi o ferie zimowe, to jest też czas wzmożonych patroli. Strażnicy zwracają uwagę na dzieci, które chodzą po ulicach, które bawią się w różnego, na różnego rodzaju placach zabaw, więc jak najbardziej tutaj nasze oczy są skierowane na zabawy, na place zabaw, na podwórka. Natomiast jeżeli chodzi o szkoły, to też szkoły organizują półkolonie, więc też jesteśmy w szkołach i też dbamy o bezpieczeństwo tych dzieci w szkołach.
Abyśmy na sankach zjeżdżali daleko na przykład od drzew, od wszelkich z, y, zagrożeń, na przykład dziur, od, z dala od ulicy, samochodów oraz ruchu miejskiego.
To co za rok ty sam prowadzisz takie szkolenie, tak?
A nie wiem, nie wiem, może się skuszę.